Witam Was serdecznie na moim kanale Li Tarot. Dzisiaj będzie czytanie związane z Waszymi pytaniami. Jeszcze chyba nie było, albo dawno nie było czytania odnośnie Waszej drogi do przyszłego małżonka, małżonki, partnera życiowego. Może to dotyczyć jeszcze Waszych takich przeszkód przed spotkaniem, albo co jeszcze może Was potencjalnie spotkać jeszcze przed tym spotkaniem. <laughs> Spotkać przed spotkaniem. No właśnie, co Was jeszcze może spotkać, zanim poznacie tą osobę, zanim ta osoba pojawi się na Waszej drodze? A, i jeszcze w ogóle tak chciałam napomknąć, że no widzę, że niektóre osoby tak dosyć przeżywają w komentarzach te czytania. Naprawdę, dziewczyny, czy tam nawet chłopaki, nie przeżywajcie tak tych czytań, to są tylko czytania, nie wszystko musi rezonować i jakby tutaj wy macie wpływ na wasz los. To nie jest tak, że jesteście bezwolnymi palami i tutaj jakby co przyjdzie, to przyjdzie i nie macie w ogóle na to wpływu. A poza tym nie musicie jakby przyjmować tej energii, nawet energii osoby, która do was przychodzi, tak? Może wam tutaj wróżka mówi, że pojawi się tak zwany typ spod ciemnej gwiazdy, albo ktoś, kto wam nie odpowiada. Nie musicie tej osoby przyjmować do waszego życia. Nikt was tutaj nie, jak to się mówi, nie przywiązał do tej osoby, nie związał. I tak naprawdę takie niektóre drobiazgi przyjmować z przymrużeniem oka, bo na przykład to, że ja mówię, że jakaś tam osoba w danej grupie, którą wybrałyście, ma tendencję do tego i tamtego, to może dotyczyć jednego procent, dziesięć procent osób w tej grupie, a nie akurat was, tak? Więc naprawdę tak podchodźcie do tych czytań ze swobodą, z takim też no, podejściem lajtowym, jak to się mówi. Nie spinać się, nie stresować się, nie nakręcać się, nie nastawiać się negatywnie, nie tutaj nie, nie po prostu na luzie, naprawdę. Bo zauważyłam, że też mamy takie czasy, że no dużo jest takiego ciśnienia w nas, prawda? W ogóle jeśli chodzi o relacje międzyludzkie, takie różne reakcje, no na pewno jest tak, że w internecie i zwłaszcza w, w komentarzach ludzie Też w pewien sposób wyładowują jakieś negatywne energie, mm, swoje jakieś może też złości z dnia codziennego w komentarzach. Na przykład ktoś Was wkurzył albo coś nie poszło po Waszej myśli, no to tutaj bardziej Was coś irytuje i, i to tak wtedy piszecie. Na pewno się każdemu z Was tak zdarzyło, mnie również, ale mm, dlatego też tutaj niektóre takie z medytacją wrzucałam y, nagrania. Właśnie, no wsłuchajcie się w te dźwięki wody płynącej, nawet sobie możecie jakąś inną medytację włączyć. Jak nie lubicie medytacji, to cokolwiek, co Was relaksuje. Naprawdę, żyjemy w takich czasach, gdzie jest taki pęd, taki pośpiech, tylko do czego, za czym? Już tam wspomniałam nawet komuś o tym. I po co ten stres? Nie żyjemy wcale tak długo. Lata lecą, czas nam mija, a my no może spożytkujemy tą energię na jakieś takie rzeczy, które za jakiś czas, może nawet za kilka godzin albo nawet za kilka dni nie będą miały znaczenia żadnego. Dobra. Bierzemy sobie tutaj tak, pierwszą grupę, drugą, trzecią. Proszę bardzo. Do wyboru. Zielony kamień, różowy albo no, taki powiedzmy tofi. Pierwsza grupa, druga i trzecia. No, a co też do y, mojego jakiegoś tam sposobu mówienia czy prowadzenia danego czytania. Ja też jestem człowiekiem, więc y, no też mi się może zda- zdarzyć taki dzień, że po prostu mm, jestem bardziej zmęczona, tak? Tak nawiasem mówiąc, akurat <laughs> może nie w tym momencie, jak wybieracie sobie grupy, ale tak mi się przypomniało. Tak też, zresztą nie będę tutaj szukała zrozumienia u, u ludzi z internetu. Już się nieraz przejechałam na różnych osobach z internetu, więc jakby my chcemy być y, jako ludzie rozumiani, y, doceniani, czy no właśnie chcemy tej wyrozumiałości, ale czy my dajemy to samo innym? No właśnie. No dobra. E, jakby tutaj tak czy inaczej, pozytywnie, pozytywnie tutaj podchodzimy. Oczywiście ja tutaj neutralnie, neutralną energią.
Tasuję już karty, zobaczymy, co dla grupy pierwszej będzie. Dobra, oczyśćmy energię. I uwaga, tutaj to czytanie trochę będzie trwało, tak? To nie jest tak, że ja będę minutę mówiła. To nie jest takie ekspresowe czytanie, więc tutaj, o, od razu nam się pojawia pięć mieczy. Mm. Jedna z takich rzeczy, które mogą się pojawić na waszej drodze, zanim poznacie przyszłego partnera. Co jeszcze tu nam się pojawi? Mamy tutaj królową buław, ale w, odwróconą, czyli w takiej energii, bym powiedziała, minusowej. Czyli możecie się, może się napatoczyć jakaś kobieta wcześniej, może to będzie jakaś znajoma, przyjaciółka, yy, która może być nieprzyjemna dla Was, może chodzi o osobę z pracy. Yy, no tutaj mi to tak wygląda na taką karmiczną yy, znajomość. Tak jak mówię, karta właśnie hmm, sąd ostateczny, judgment, czyli też ocena. Możecie się zmierzyć z czymś, co będziecie odbierać jako krytyka waszej osoby. Mogą to być jakieś pomówienia, bo pięć mieczy to jest no, taka nieszczerość. Królowa buław w pozytywnym znaczeniu to jest kobieta pewna siebie, mm, mająca w sobie dużo pokładów takiej pozytywnej energii, a w odwróconym takim sensie to jest kobieta, która może nadużywać em, swoich wpływów. To może być kobieta, która em, no, może nawet udawać pewną siebie pod płaszczykiem takiej niby pozornej pewności siebie, no nie do końca może być szczera. To może być ex tego mężczyzny.
Być może tutaj, jeśli chodzi o niektóre z Was, może Wy będziecie jeszcze mm, walczyć z taką, no właśnie, samooceną, z pewnością siebie. Będziecie nad tym pracować, ale tutaj bardziej wyczuwam energię jakiejś innej osoby, potencjalnie właśnie kobiety, spod znaku może być też ognistego, czyli ym, strzelec, baran, lew. Jeszcze tutaj jedną kartę wyciągniemy, zobaczymy. Ale tutaj to tak mi wygląda na takie trochę właśnie obgadywanie, trochę za plecami, albo takie e, nieszczere zachowania. Tutaj to wygląda mi na jakieś też szybko dziejące się rzeczy. To może być właśnie mm, taki okres w waszym życiu, kiedy dużo się dzieje, albo e, jak to się mówi, czas wam szybko leci. E, może to być taki okres w waszym życiu, kiedy mm, macie więcej tych pokładów energii, ale to mi wygląda jakby interwencja odgórna, czyli y, tak zwana, no niestety, lekcja, którą musicie odrobić, być może z tą osobą. Tak jak mówię, może to dotyczyć też Was, czyli takiego tutaj ja widzę oczyszczenia, przejścia w tą energię królowej buław, zauważenie swojego potencjału albo wykorzystanie swojego potencjału. Może to być też sytuacja, kiedy mm, ktoś albo jakaś może grupa osób będzie mm, Was wątpiła albo będzie coś kwestionowała, może sabotowała i Wy będziecie musiały, no właśnie, usiąść na tym tronie królowej buław, wziąć sprawy w swoje ręce. Tutaj jest taki potencjał, że Wy szybko podejmiecie decyzję. Coś tutaj się zadzieje bardzo szybko. A co konkretnie? O co chodzi tutaj z tymi... O, no i znowu tutaj mamy. No tutaj dużo takiej hm, nieszczerości, jakiegoś fałszu. Tu jakaś taka sytuacja, jakby ktoś działał, no jak tutaj widzicie, za plecami waszymi, z jakimiś tutaj albo pomówieniami, albo z jakimś obgadywaniem, albo mm, z jakimiś tutaj, y, no może nieprzyjemnymi y, komentarzami będziecie się zmagać.
Tutaj może chodzić o sytuację w rodzinie, może chodzić o sytuację w pracy, jakieś konkretne toksyczne osoby albo sytuacje toksyczne. Może tutaj chodzi o konkretną relację z jakąś kobietą. No to tutaj trzeba będzie, no ja cały czas mam wrażenie, że e, ta karta wskazuje na oczyszczenie, że przyjdzie czas takiego, no właśnie, też sądu ostatecznego, że tutaj trzeba będzie te tak zwane szale wyrównać, tą energię wyrównać, no i tutaj no po prostu sobie poradzić e, z tą energią. O, proszę bardzo, mamy nawet tutaj kartę śmierci, czyli tutaj będzie potrzebna zmiana jakaś. Coś od nowa trzeba będzie zacząć. Tu ja wyczuwam coś, co już się tak, jak to się mówi, nazbierało i trzeba będzie yy, no, sprzątnąć to. I nie mówię tutaj oczywiście o swoim bałaganie, jakby, że wy narobiliście bałagan, tylko chodzi o to, że ktoś wam może tak nabałaganił. Ja tutaj wyczuwam, że wy jesteście świadomi mm, jakichś niefajnych relacji albo sytuacji, bez względu na to, czy to jest rodzina, czy to jest praca, czy to są jacyś znajomi, to wy tutaj no, podejmiecie mm, jakieś takie też ryzyko, może się odetniecie od y, jakiegoś środowiska albo od jakiejś osoby, albo sytuacji. Także tutaj to będą takie, mm, takiego typu rzeczy przed spotkaniem tej osoby, albo że zanim będziecie z tą osobą. No i tutaj to tak dla Was wygląda, grupa pierwsza. Zapraszam do subskrypcji i do lajkowania i do komentowania i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Dajcie mi znać w ogóle, na jakie tematy jeszcze byście chciały, chcieli mieć te czytania. A tymczasem tutaj przechodzimy do grupy drugiej. Zobaczmy, co, co tutaj dla grupy drugiej się pojawi. Jakie się pojawią sprawy, sytuacje, zanim spotkacie tą osobę. Co tutaj dla Was, grupo druga? Co dla grupy drugiej? Co się pojawi na Waszej drodze jeszcze? Zanim poznacie tą osobę docelową.
Hmm. Dobra, odwrócone dwie monety. Czyli tutaj może być taka sytuacja bardzo przyziemna, finansowa. Hmm. Dziewięć mieczy. Tu może być właśnie jakiś brak stabilizacji, coś Was będzie gryzło. Zobaczmy jeszcze konkretnie co. O! Rycerz mieczy. Okej. Tutaj to mi wygląda na sytuację, gdzie Wy nie macie relacji takiej ugruntowanej, potencjalnie z tym rycerzem buław. To nie musi być relacja obecna albo relacja, w którą wejdziecie. Może to być jakaś sytuacja, że pojawi się na waszej drodze mężczyzna z tą energią, potencjalnie szczelec, baran albo lew. No i nasz rycerzyk buław. No to jest ktoś, kto e, lubi przygody, ktoś, kto ma taką no, seksualną energię. To jest taki no, typ playboya, ktoś, kto może skakać z kwiatka na kwiatek. E, I wy możecie wyczuć w energii tej osoby, od tej osoby, że tutaj to jest takie chwiejne, bo mamy tutaj te dwa pentakle odwrócone, czyli tutaj takie, no tutaj w ogóle te szale się przechylą w jedną stronę i nie będziecie w ogóle, nie będziecie wiedziały, jak to wyrównać, co zrobić z tą sytuacją, czy tutaj yy, będzie coś z tej relacji, czy nie. Tutaj możecie dużo myśleć o tej osobie, ale ja nie wyczuwam, żeby to był wasz przyszły mąż. To może być jakaś osoba, jak to się mówi, przejściowa. Tutaj też widzę potencjalnie energię podróży. Możecie na jakimś wyjeździe tą osobę poznać. E, może to być też czas, kiedy będziecie częściej gdzieś wyjeżdżać, będziecie zwiedzać jakieś miejsca. E, może to być też czas, kiedy wy będziecie potrzebować e, takiego naładowania baterii i coś będzie was e, frustrowało, albo no tutaj dziewięć mieczy to jest taki też lęk, obawy. Myślicie o, nad czymś intensywnie e, i może tutaj będzie Wam potrzebny odpoczynek.
Bo tutaj świat mówi o takim ruchu gdzieś, w jakimś kierunku, o jakichś zmianach też mówi, o jakimś też cyklu, czyli y, coś się tutaj zakończy, coś przyjdzie nowego. No ale tutaj z tą osobą, no to właśnie tak może być, że będzie dosyć niestabilnie. O, i mamy tutaj króla pucharów. Myślę, że ten król pucharów to może właśnie być potencjalnie wasz przyszły mąż. Może to też być jeszcze drugi mężczyzna w waszym życiu, którego spotkacie potencjalnie. Oj, dzisiaj <laughs> dużo mówię potencjalnie, no ale to może być. Może być albo nie, nie musi być. Mężczyzna spod znaku raka, skorpiona albo ryb. No i tutaj to jest już ktoś taki bardziej dojrzały, ktoś bardziej taki empatyczny, ktoś, kto ma bardziej ustabilizowane życie. I tutaj, no właśnie, te dwa e, pentakle odwrócone. Może być tak, że wy będziecie mieć problem z wyborem. Będziecie się wahać tutaj bardzo nad tym wyborem. Będziecie się zastanawiać, którą osobę wybrać, bo może tutaj ta osoba Wam zawrócić w głowie, tu może ktoś, ta osoba druga Wam zaimponować swoją dojrzałością. Będziecie się tutaj zastanawiać, kogo tu wybrać. Ale myślę, że no wiadomo, tutaj wybierzecie <laughs> osobę właściwą. Także tutaj dla Was to będzie, myślę, że tyle. To tu się fajnie rozłożyły te karty i tutaj taka sytuacja jest dosyć jasna, jeśli chodzi o e, moment przed poznaniem tej osoby. No, dobra. Zapraszam Was do subskrypcji i do lajkowania i do komentowania. No i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Możecie też sobie obejrzeć moje poprzednie czytania. A tymczasem sobie przechodzimy do ostatniej, do trzeciej grupy i się dowiemy teraz, co trzecią grupę może czekać, zanim spotkają potencjalnego <laughs> przyszłego męża, małżonka, partnera życiowego, jak to woli. Co tutaj będzie się działo u Was? Wasza droga do tej osoby. Trzecia grupa. Mhm.
No tu mamy tak, nie wiadomo, czy to odwrócone, czy nie. Mamy asa pucharów. Asy mówią często o czymś nowym, więc tutaj to może być zupełnie nowa osoba, nowa miłość. Więc myślę, że większość z Was na pewno nie zna tej osoby. Większość z Was raczej nie, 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 nie znacie. Jeszcze zobaczmy, co tu się pojawi. To może też być coś nowego w Waszym życiu. Mhm. Bo tutaj mamy dziewięć buław. Ja wyczuwam, że Wy nie będziecie się spodziewać tej osoby w Waszym życiu. To może się pojawić ktoś niespodziewanie i Wy będziecie tutaj jakby tak strzec no jakby tego swojego muru, którym się otaczacie, bo może tutaj ktoś Was wcześniej zranił, albo tutaj no, pilnujecie się, żeby w wasze życie nie wkroczyła nieodpowiednia osoba, bo tutaj widzę, że to będzie taka sytuacja, że wy będziecie się bardzo pilnować. Mm. No i tutaj mamy króla mieczy odwróconego. Jakiś tutaj trochę, nie wiem dlaczego usłyszałam tyran. Myślę, że mógł być w waszym życiu mężczyzna, który bardzo was poranił i wy teraz naprawdę strzeżecie tego swojego, no właśnie, z jakiegoś powodu tutaj ogniska domowego. Tak jakbyście chronili swoją rodzinę, bliskich. Ja tutaj też wyczuwam, że jakieś takie przemocowe sytuacje mogły się pojawić w poprzednich relacjach albo właśnie z tym mężczyzną, który mógł być spod znaku e, wagi, bliźniąt albo wodnika. Dobra, jeszcze tutaj zobaczmy. To może być, ja myślę, że to już była jakaś sytuacja, która się wydarzyła, ale jeżeli nie, no to właśnie możecie spotkać y, na swojej drodze kogoś takiego. Sześć pentakli odwróconych. No tutaj to było takie bezpieczeństwo zaburzone, ta wasza harmonia. To jest ciekawe, że w poprzednich grupach ja nie mówiłam o przeszłości, a tutaj mi się mocno zaznacza przeszłość. No i tutaj ja widzę, że wy będziecie wychodzić z tej energii takiego hmm, napięcia, takiego pilnowania się.
Takiego jakby... Hmm, przypomina mi to piosenkę I'm Still Standing Eltona Johna. Możecie sobie sprawdzić tekst tej piosenki, bo bardzo mi się kojarzy ta energia właśnie z tym tekstem piosenki, zwłaszcza ta karta. Że tutaj sporo przeszłyście, ale tutaj uda Wam się e, zacząć taki fajny styl życia. Ta karta zawsze mi się kojarzy z jakimiś fajnymi zajęciami fitness albo dbaniem o swoje ciało, o swój stan ducha, wejście w taką kreatywną energię. To może być właśnie taki moment. No, jeszcze jedną sobie weźmy może. No i tutaj ta karta sama, co była w pierwszej grupie, czyli też tutaj jakby taki odgórny plan, coś co było Wam dane, coś się miało wydarzyć. Takie losowe sytuacje. I tutaj ja widzę, że to, co było, to spowodowało, że Wy no tutaj wzrosłyście jako osoby, yy, stałyście się silniejsze i wyczułam, że mogłybyście pomyśleć, nie, że to nieprawda, że tyle doświadczeń, tyle rzeczy nieprzyjemnych, gdzie tutaj ja silniejsza jestem pokiereszowana. Pokiereszowana, ale stoisz, kochana, więc tutaj yy, ja wyczuwam dla Ciebie fajne perspektywy. Tutaj jak myślisz o czymś nowym, czy to są jakieś zajęcia, czy jakieś nowe hobby, to może być nawet drobiazg. Warto w to wejść, bo tutaj właśnie poprzez takie różne aktywności można poznać e, tą osobę. Ale tutaj to będą takie tak zwane porządki, tak? Najpierw miały miejsce, zanim spotkacie tą osobę. Dobra. To tutaj tak to dla Was wyglądało, grupa trzecia. Zapraszam Was do subskrypcji i do lajkowania. I do zobaczenia w kolejnych czytaniach oczywiście. Pa, na razie.